I co? Zacięłam się. Cześć kochani, witam Was w kolejnym filmie. Przepraszam, że tak trzęsę, ale próbuję ustawić jakoś dobrze ten statyw, bo sobie wzięłam ten statyw od lampy i chcę jakiś taki dobry w miarę kadr. Przepraszam Was za te prążki tutaj, ale a może zasłonię, czekajcie. Ok, zasłoniłam żaluzję, mam nadzieję, że już jest lepiej. Kochani moi, robię trzecie podejście do tego filmu, które Wam obiecałam. To pierwsze podejście było niecelne, ponieważ gdzieś jakoś mi się z telefonu zawieruszył ten plik z filmem o moich początkach w UK. Drugi nagrywałam w niedzielę. No to powiem Wam, że jak sobie tam początek zobaczyłam, to stwierdziłam, że nie. <clears throat> Nie będę Was zanudzać aż takimi szczegółami. Bardziej skupię się na faktach i skupię się na tym, co ja czułam w danym momencie, bo chyba wydaje mi się, że to jest najważniejsze, taka sfera socjologiczno-psychologiczna, wiecie, mentalnie i tak dalej, jak ktoś się czuł, kto przyjeżdża tak naprawdę z obcego kraju do obcego kraju. No i zobaczymy, jak to w ogóle wszystko wyjdzie. A więc zaczynamy! Przyjechałam do Anglii, bo filmik, który Wam wcześniej, będę się tak, wiecie, patrzyła, przepraszam najmocniej, ale będzie mi się łatwiej skupić, bo nigdzie nie mam zanotowane to, co chcę Wam powiedzieć i łatwiej będzie mi po prostu patrzeć w dane miejsca, żeby skupić po prostu moje myśli. Filmik, który zaczynał jakby tą opowieść, to był filmik pod kątem dlaczego Anglia, dlaczego zdecydowałam się na emigrację, ale może kiedyś Z czasem może się dowiecie, dlaczego jeszcze oprócz tamtych powodów wyjechałam do Anglii. I teraz chcę kontynuować, jak to było, jak postawiłam swoją nogę na angielskiej ziemi. Jakie targały mną emocje, czy warto było? Zostańcie, zaraz się dowiecie. Przyjechałam do Anglii w 2016 roku, w czerwcu, w połowie czerwca, więc już minęło praktycznie 5 lat, odkąd jestem w Anglii. Przyjechałam do Manchesteru i w tym Manchesterze miałam koleżankę. I jakoś tak wyszło, że ta koleżanka, bo we wcześniejszym filmie właśnie mówiłam Wam, że nie chciałam nocować za bardzo na lotnisku i jeszcze przed tym zapytałam mojej koleżanki, czy by mnie przenocowała. Ona po dłuższych, jakby, nie to, że namowach moich, ale po dłuższym czasie się zgodziła i byłam o tyle szczęśliwa, wiecie, że wiedziałam, że będę nocowała u niej, że nie na lotnisku, że nie po prostu z jakimiś tam obcymi ludźmi, że będę miała tą noc przespaną, a nie tylko na czuja, czy ktoś mnie obrabuje, czy mnie nikt nie obrabuje. Wiecie, jak to jest. <clears throat> No i tam spędziłam z nią noc. Jak to zabrzmiało. Spędziłam u niej noc, może tak. I to był piątek, jak do niej przyjechałam. W sobotę rano zawiozła mnie na oglądanie mieszkania. To znaczy pokoju, które zdecydowałam się wynajmować. Pokój sobie jakby wyszukałam na Facebooku, pamiętam. Tak, przed przyjazdem, chyba ze 2 tygodnie przed przyjazdem. Nie oglądałam wcześniej, nawet zdjęć tak naprawdę nie widziałam. Teraz już się tak nie robi, ale wiecie, mi tylko zależało na tym, żeby mieć po prostu dach nad głową. I ona mnie zawiozła tam, poczekała na mnie w samochodzie. Ja weszłam z tą właścicielką, ta właścicielka, to znaczy ta pośredniczka Polka czekała na mnie przed wejściem. Czy tam ja chwilę na nią poczekałam, nieważne, w każdym razie się spotkałyśmy i weszłyśmy razem. Jak weszłyśmy razem, to po prostu się złapałam za głowę. Nie dosyć, że surowy stan, wiecie, takich angielskich domów, jak tutaj możecie nawet na ścianach zaobserwować magnolie i tak dalej. To jest takie bardzo surowe wykończenie domu, ale w wynajmowanych domach tak jest. To trzeba do tego się przyzwyczaić, że magnolia jest po prostu No tutaj jakby kolorem wiodącym i wszędzie przeważnie, gdzie się wynajmuje, jest ten albo biały, albo magnolia. Ja lubię ściany kolorowe. I druga rzecz, co mnie też tak zaskoczyło, co mnie tak, wiecie, musiałam się do tego przyzwyczaić, to wszędzie po prostu dywany. Wszędzie wykładziny dywanowe, na schodach, po prostu wszędzie, w przedpokoju, w pokojach. Wyjątkami tylko była łazienka i kuchnia, gdzie tam przeważnie były albo linoleum położone, albo jak co inni mieli płytki, ale przeważnie w takich wynajmowanych to było linoleum, żeby raz, dwa, trzy z tego wytrzeć i tyle. Kolejnym punktem, z jakiego złapałam się za głowę, to przyszło mi mieszkać z 6 facetami, których wcześniej nie znałam, którzy byli w stanie spożycia alkoholowego, bo to była sobota. Tylko nie wiem, dlaczego od rana ich tak wzięło na to picie i nie tylko na picie, ale powiem Wam, że się lekko przestraszyłam. Ja, wiecie, zahukana dziewczyna z Polski, która przyjeżdża, żeby sobie jakby naprawić swoje życie. Po prostu to życie zaraz może jej się wywrócić do góry nogami. Ale ja nie mam wpływu na to, kto wynajmuje takie mieszkania i kto jest w takim jakby domu lokatorem, tak? No, ale dziwne troszeczkę dla mnie było później z perspektywy czasu i teraz jest dziwne, dlaczego oni, powiedzmy, używali sobie od rana. To ja tego nie mogę. Ja rozumiem, wiecie, wieczorem, po południu czy coś takiego, ale dlaczego od rana? No nieważne. W każdym razie byli w stanie wskazującym na niejedno. Domyślcie się, co domyślniejsi mogą się domyśleć. Ale tak, ja tam stałam, pamiętam, ani słowa nie powiedziałam. Bardziej chciała się rozmówić właśnie ta, umówmy się, że będę ją nazywała landlordka albo właścicielka, chociaż ona była tylko pośredniczką do wynajmowania tego mieszkania landlordowi. Znaczy w sensie nie landlordowi, <laughs> tylko poprzez nią landlord wynajmował nam pokoje. I ona chciała się z nimi głównie rozmówić za to właśnie, że tak jest, jak jest, właśnie na załączonym obrazku.
Że oni też tam troszeczkę coś ją oszukiwali na kasę, coś jej nie płacili, tam między nimi wychodziły jakieś spiny. Ja nie chcę w to wnikać, bo to nie o to chodzi, żebym ja teraz tutaj rozwlekała to wszystko, ale oni mieli tam swoje jakieś tam rzeczy i ona praktycznie ze mną przyszła, <laughs> wiecie, jak ja stałam jak ta trusia, bo ja nie wiedziałam, czy ja zaraz nie dostanę od kogoś w łeb, czy co. Ja chyba nawet jeszcze wtedy rzeczy też nie miałam, bo te rzeczy zostały u tej mojej koleżanki właśnie jeszcze. I ona się chciała z nimi po prostu rozmówić na temat, dlaczego tak to wszystko wygląda, że oni nie są dobrymi jakby wynajmującymi pokoje czy mieszkanie, że ona nie chce z nimi więcej jakby współpracować i żeby oni sobie poszukali czegoś innego i do czwartku mają się wyprowadzić. I wiecie, ja zostałam postawiona pod taką ścianą, że ona jakby wykorzystała też to, ona powiedziała im, że postawi na zupełnie inny skład, że ma nadzieję, że ten skład będzie inny i że właśnie, że ja będę mieszkała. Za bardzo mnie nie przedstawiała, nawet chyba nie powiedziała mojego imienia, tylko powiedziała, że ja będę od dzisiaj tutaj mieszkała. I praktycznie to było tyle. Pokazała mi mój pokój. Ja się zdecydowałam, bo tak naprawdę musiałam, bo tylko to miałam nagrane, bo u tej koleżanki miałam być tylko jedną noc. Tak się wstępnie umówiłyśmy i na to ona się zgodziła. No i ja wyszłam później, pokazała tam, oczywiście powiedziałam, że tak i się nasze spotkanie skończyło i ja po prostu wsiadłam do samochodu do mojej koleżanki i mówię: Boże kochany, co ja zrobiłam, gdzie ja jestem? Zaczęłam jej wszystko opowiadać, ona mnie trochę pocieszała, nie martw się, że wszystko będzie dobrze, że może nie taki wilk straszny, jak go malują, oni się do czwartku wyprowadzą i tak dalej. I ona tak później, po jakimś tam czasie zaproponowała mi jeszcze, żebym ja się u niej zatrzymała do poniedziałku czy do wtorku. Właśnie nie pamiętam, kurczę, czy ja w poniedziałek się faktycznie już tam przeniosłam, czy we wtorek.
Ale mało ważne. W każdym razie jeszcze te parę dni więcej, ponieważ jej mąż był bo był kierowcą i był w trasie, to ona po prostu zdecydowała, że ja zostanę, dopóki on nie wróci tak naprawdę. W tym dniu, w którym on miał wracać, to ona od rana mnie miała tam jakby odstawić z powrotem. No i wiecie, i ten czas tak naprawdę poświęciłyśmy sobie, ona mi pokazała B&M, ja sobie wtedy kupiłam, pamiętam, kawę, bo nie miałam piżamy, to wiem, że do Matalana właśnie pojechałyśmy i kupiłyśmy w Matalanie mi piżamę. Tak samo takie rzeczy, wiecie, które potrzebowałam, tak? Ona mi dała taki stolik mały z dwoma krzesłami, żebym miała gdzie siedzieć, chociaż ja tam jej powiedziałam, że na łóżku mi spokojnie to wystarczy. Ona mówi, no co ty, przestań, przecież musisz gdzieś zjeść albo coś. I dała mi taki, miała po prostu jakby stolik z krzesłami, który na jakiś czas jakby mi zagospodarowała dla mnie. Ja później sobie po latach kupiłam dokładnie taki sam stolik z krzesłami, żebyśmy mieli gdzie z Mirosławem jeść obiad. No i taka ironia, że po kilku latach tak naprawdę na ten sam sprzęt się w Buckinghamshire natknęłam i nam służył i nawet cały czas służy, bo na stoliku stoi na przykład telewizor w tym momencie, ale nieważne. No, ja tak będę mówiła nieważne, nieważne, ale co chwilę coś mi się przypomina, co chcę Wam powiedzieć. I tak wiecie, sobie też miło spędziłyśmy czas i ona miała mi nagrać tak naprawdę pracę, to znaczy ona mnie miała trochę podpiąć pod siebie. Miałam z nią pracować. Ale że tam była taka sytuacja, że nie było na ten moment tej pracy i że ta pani z agencji powiedziała, że prawdopodobnie do lipca trzeba będzie czekać, ale ona też nawet nie obiecuje, że w lipcu będzie ta praca. Ja powiem Wam tak, ja jestem taka, że jak coś mi się dzieje, to ja działam. Staram się przynajmniej działać, chyba że wiem, że na przykład dana praca na mnie czeka i że na przykład powiedzmy nie ma co się stresować i mogę się ponudzić, potrafię się ponudzić, ale w momencie, kiedy wiem, że mam nagraną pracę Tutaj była trochę inna sytuacja, bo byłam po pierwsze sama, po drugie nie miałam pracy, miałam pieniędzy może na 2 miesiące życia, w sensie na opłacenie pokoju na 2 miesiące i po prostu takie podstawowe życie, w sensie chleb i takie naprawdę podstawy, bo konserwy, paszteciki czy zupki chińskie wzięłam, to też Wam o tym mówiłam w tamtym filmie właśnie. I naprawdę miało to być naprawdę na takie podstawy z myślą, że jak najszybciej znajdę tą pracę. Pracę chciałam wziąć wszędzie, wszędzie gdzie tylko się da. I nawet rozważałam myśl taką, żeby pracować na wysypisku śmieci. Chociaż bardzo, ale to bardzo perspektywa tego, że obcują tam myszy, szczury, nie była dla mnie zbyt optymistyczna, bo ja nienawidzę szczurów, myszy, a jeszcze jakbym pomyślała, że miałabym po prostu widzieć je codziennie, to chyba bym, nie wiem, już na samą myśl słabo mi i niedobrze. Ale tak myślałam i pierwszą tak naprawdę rzeczą, oprócz mieszkania, bo musiałam mieć dach nad głową, musiałam po prostu zadzwonić w sprawie NIN-u. Pomógł mi tak naprawdę taki znajomy właśnie tej mojej koleżanki, którego poznałam przez tej koleżanki koleżankę. To taka, wiecie, poczta pantoflowa, ale byłyśmy akurat u tej jej koleżanki i ona tam miała swojego siostrzeńca, który pomógł mi załatwić, umówić się na ten NIN, czyli National Insurance Number, jak ktoś nie wie. To jest takie personalne, indywidualny numer, który jest nadawany raz na całe życie. To jest bardzo ważne, jeśli się chce legalnie pracować tutaj w Anglii i żyć, bo bez tego jest to praca nielegalna i w tym momencie bardzo łatwo bez tego o deportację. Natomiast tutaj jest to najważniejsze, oprócz konta w banku i tam jeszcze innych paru spraw, ale tak, National Insurance Number jest najważniejszy i to musiałam zrobić na samym początku. Nie było łatwo, ale on mi pomógł, także dzięki tej koleżance tak naprawdę się udało. Jestem jej naprawdę bardzo wdzięczna, mimo iż później zostało mi jechać na tą rozmowę.
po której musiałam czekać na ten National Insurance Number około 3 tygodni, żeby oni mi go nadali i pismem przychodziło to do mnie na adres mój. Także całe takie wyrobienie National Insurance Number to było około 2 miesięcy, ponieważ najpierw zadzwoniłam, czekałam około 3 tygodni na spotkanie, 2-3 tygodni. Później było to spotkanie, później znowu czekało się około miesiąca czasu na ten list, w którym był National Insurance Number. Wcześniej był jeszcze, nie wiem czy teraz jest, jeśli ktoś wie, to poprawcie mnie albo dajcie znać w komentarzu. Wcześniej jeszcze też dostałam taki tymczasowy National Insurance Number, dopóki mi nie przyjdzie ten mój. Także tym operowałam głównie, to był taki zastępczy, tymczasowy. No i ale się udało, wiecie, to zrobić. Byłam na tym spotkaniu, no tam bez tłumacza się nie obeszło, bo poległam na jednym pytaniu, jakimś coś tam nie zrozumiałam, ale pan się wtedy zapytał, czy chciałabym tłumacza. Powiedziałam, że tak, że jeśli można, to poproszę. I tam zostałam połączona przez telefon z panią, która mi tłumaczyła, ten pan też miał telefon i przez tą panią szło jakby do mnie po polsku, co on do mnie mówi. Pytania były banalne, ale też głupie. Tak z mojej perspektywy one wyglądały, bo to są proste pytania, ale tak naprawdę wy zachodzicie w głowę, po co im to? Do czego im to? No ale to już są takie procedury i nie można tutaj z tym polemizować, trzeba po prostu i odpowiedzieć na te pytania. To powiedzmy, że było załatwione. Została mi praca. Perspektywa tego, że ta praca miała być od lipca, czyli powiedzmy po 2 tygodniach i jeszcze nie wiadomo, czy ona by była wtedy, no to mnie się tak trochę nie uśmiechało i wiecie, zaczęłam na własną rękę szukać tej pracy. Znalazłam taką, znaczy wiecie, po wielu, naprawdę wielu jakby porażkach znalazłam tą pracę. A dzięki komu znalazłam tą pracę? Tak, dzięki jednemu z tych chłopaków, z tej szóstki chłopaków, z którymi mieszkałam. Jeden z chłopaków dał mi numer telefonu, bo wiedział, że poszukuję pracy i wiedział, że bardzo to przeżywam, bo bardzo przeżywałam.
Po jakimś czasie się do nich przełamałam, bo praktycznie no, byłam tam parę dni u tej mojej koleżanki, później tylko wynurzałam się z pokoju, nasłuchiwałam, czy nikogo nie ma w kuchni, żeby przebiec do łazienki albo wyjść z domu i oni tak naprawdę nie wiedzieli, kiedy ja jestem w pokoju. Oni tylko widzieli moje buty wyjściowe ewentualnie, kiedy jestem w domu, a kiedy mnie nie ma. Ja tak naprawdę kuchnię miałam swoją w pokoju. Tak naprawdę to bałam się, po prostu nie ukrywajmy tego, się bałam z 6 czy z 7 facetami w jednym domu być. Bałam się, bo pokazali mi po prostu w pierwszym dniu, że nie są osobami godnymi zaufania. Tak, zostali mi oni przedstawieni nie przez tą kobietę, tylko przez samych siebie. Bo znienacka ona tak naprawdę przyszła, a oni byli jakby w połowie zabawy. No ale nieważne. Było, minęło, w każdym razie później troszeczkę się do nich odezwałam, chyba dzień przed ich wyprowadzką, bo oni czekali, praktycznie wszyscy czekali do ostatniego dnia, do czwartku, do tego, żeby się wyprowadzić. I praktycznie chyba ostatniego dnia, kiedy byli, to ja przełamałam się i zaczęłam z nimi rozmawiać. Dwóch chłopaków tylko zostało, studentów, bo ta kobieta wiedziała, że oni po wakacjach i tak się wyprowadzą, i tak się wyprowadzą. Oni się tam chyba we wrześniu wyprowadzali, bo zaczynali studia w Polsce i chcieli sobie po prostu dorobić, więc oni zostali. I od jednego z tych studentów właśnie miałam numer telefonu do kobiety z agencji, u której jest możliwość zaczepienia się. Nie miałam takiej gwarancji. On mi dał ten telefon i powiedział: słuchaj, 2 tygodnie temu znaleźliśmy tam pracę właśnie z tym kolegą, drugim studentem. Znaleźliśmy tam pracę i zadzwoń, zapytaj się, czy jest jeszcze taka możliwość, bo ja na ten moment nie wiem, czy oni kogoś poszukują. Ja zadzwoniłam, w tym samym dniu nie mogłam, bo to już było później, bo my siedzieliśmy w domu. Następnego dnia ja zadzwoniłam do nich w czwartek, czy to czwartek właśnie był, a ja zadzwoniłam w piątek i musiałam do poniedziałku czekać na rozmowę kwalifikacyjną, bo okazało się, że ona powiedziała, że jest możliwość i miałam w poniedziałek rozmowę kwalifikacyjną i we wtorek albo w środę zaczęłam pracę. Rozmowę kwalifikacyjną miałam tak naprawdę z Z Anglikiem, który był menadżerem tej agencji. Takie proste pytania, wiecie, zadawał, ale to bardziej patrzył na to, czy ktokolwiek rozumie po angielsku, cokolwiek. To nie było tak, że wiecie, no coś tam trzeba było rozumieć, coś musieliście z siebie dać, musieliście potrafić odpowiedzieć jemu. Ja nie mówię, bo ja tak naprawdę mój angielski, jak przyjechałam, pozostawiał wiele do życzenia. Zaraz Wam jeszcze opowiem o moim koncie w banku, jak to wszystko było, bo to jest jeszcze nie wszystko, nie koniec historii, a już jest 26 minut, także zapaszcie sobie jeszcze coś do picia. Także przeszłam tą rozmowę, ale oni mi też od razu nie powiedzieli, czy dostanę. Wiecie, tak jak to w Polsce się robi, zadzwonimy do ciebie, jeśli po prostu zdecydujemy się na ciebie, coś takiego. I ja poszłam i wiecie, ja byłam taka trochę załamana, taka trochę, taka jakby mnie ktoś tak walcem przejechał, bo ja naprawdę miałam wielkie nadzieje, że mnie się uda, a tu się okazało, że muszę czekać i to jeszcze nie wiadomo, czy się doczekam. Tutaj perspektywa tej pracy z tą moją koleżanką. No tutaj poszłam na drugą rozmowę. No mówię, coś się dzieje, teraz muszę tylko czekać po prostu na rozwój wydarzeń. No i doszłam, to był taki, pamiętam do dnia dzisiejszego, bo ja przeważnie jak miałam jakieś doły, to chodziłam do McDonalda. Nie po, wiecie, kanapki, frytki i tak dalej, tylko brałam sobie szejka albo brałam sobie kawę i siedziałam przy stoliku i myślałam. Zaraz Wam jeszcze, jak nie zapomnę, to wrócę do tego McDonalda. No ale przy McDonaldzie, słuchajcie, będąc, bo szłam na pieszo, telefon. Odebrałam i ona do mnie właśnie, to ta pani z agencji, i ona do mnie mówi, czy możesz jutro zacząć na 7 rano. Ja mówię, że oczywiście, że tak. No i poszłam do pracy. Po praktycznie, można by powiedzieć, tygodniu moim, tygodniu czy 10 dniach pobytu w Anglii. Tak, bardzo szybko uważam, że znalazłam tą pracę. Później mówiłam temu koledze, temu Dawidowi, że to dzięki Tobie tak naprawdę udało mi się znaleźć tą pracę, bo byłam w niej 2 lata. Uważam ten czas za bardzo dobry, bo bardzo podreperowałam angielski, mimo iż pracowałam z Polakami. Z agencji byli praktycznie sami Polacy, Czesi, Słowacy, po prostu mieszanka narodowa, kulturowa, ale Najwięcej było Polaków, no a na kontrakt operatorami byli Anglicy, więc tutaj było to moje pierwsze takie koty za płoty, żebym ja cokolwiek liznęła tego angielskiego i żebym zaczęła trenować ten angielski i żeby ta praca tak naprawdę pomogła mi też, bo ja chciałam coś takiego, że przy okazji pracować i też rozwijać się, rozwijać swój, powiedzmy, angielski albo to, w czym mam jakiś dyskomfort czuję. Więc to była praca świetna dla mnie, ale o tym, o czym była ta praca, to powiem Wam w przyszłym filmiku. Na razie chcę się skupić na tych kilku rzeczach, które tak naprawdę były jakby na samym początku.